Witam serdecznie, z tej strony Kuba z Gliwic. Mam 38 lat, rozpocząłem nową przygodę w swoim życiu, zmieniłem pracę. W chwili obecnej pracuję w warsztacie bezpośrednio związanym z motoryzacją. Jestem z Bojkowa, takie miasto między Gliwicami a Knurowem. Jeżeli ktoś nie wie, Górny Śląsk, tak trochę pół żartem, pół serio. Generalnie na moim kanale będę chciał prezentować treści związane z samochodami marki BMW. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Wam dwa egzemplarze, które nabyłem w tamtym roku. Pierwszy spełnienie moich marzeń, E46 BMW serii trzeciej, wersja poliftowa, silnik M54 B25. Drugi samochód rodzinny, BMW E65 seria 7, silnik M54 B30. Na początku zabrzmiało to jako ogłoszenie matrymonialne, Kuba z Gliwic, Kuba z Bojkowa i tak dalej. Natomiast jest to mój pierwszy film. Krzysiek mnie tam trochę rozśmiesza z drugiej strony obiektywu. Natomiast jak to mi kiedyś starszy kolega powiedział, pierwszy raz jest tylko raz. Więc zapraszam do oglądania kanału. Dziękuję za poświęcony czas. Proszę Was o polubienia, o subskrypcję. Na pewno mi to pomoże w rozwijaniu kanału i w prezentowaniu treści. Będzie mnie to mobilizowało do robienia fajnych rzeczy z pomocą Krzysztofa, który jest operatorem. Mam nadzieję, że te treści będą fajne, przyjemne, miło się tego będzie słuchać. Jeszcze raz dziękuję za poświęcony czas. Dziękuję.
I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell 'em I love you. You wanna be a boss, do it like I do. Yeah.
Pierwszy film mój na moim kanale, który prawdopodobnie będzie się nazywał BMW GARAŻ, Lifestyle, Modyfikacje, Detailing i Naprawy. Czyli wszystko, co zawiera się w jakby pakiecie i w życiorysie osoby, która lubi motoryzację, bawi się nią, naprawia, serwisuje, myje, naprawia i tak dalej, i tak dalej. Wprawne oko osób, które są z Gliwic, wiedzą te osoby, że znajdujemy się w Nowych Gliwicach, czyli dawnym terenie po kopalni. Obecnie są tutaj biurowce i do niedawna Gliwicka Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości. Osoby, które oglądają treści związane z BMW, wiedzą lub dowiedzą się dzięki mojemu kanałowi, dzięki tej inicjatywie, że już film z jednym BMW, które było moją własnością, był tutaj kręcony. Film ten znajduje się na kanale Leszko Moto TV, czyli Grzegorza z Krakowa, którego serdecznie pozdrawiam. 2 lata temu mieliśmy przyjemność tutaj nagrywać film właśnie z udziałem mojego samochodu BMW serii 7 E38. Film, jak dobrze pamiętam, u Grzegorza nazywał się BMW E38 na żółtej blaszce. Także stąd możecie kojarzyć to miejsce. Może niektórzy mogą kojarzyć moją twarz.
BMW serii 7 model E38 już niestety nie mam. Przyszedł czas na kolejne projekty, a więc to jest jeden projekt. Oczywiście dla niektórych słowo projekt będzie oznaczać różne modyfikacje, różne zmiany, różne kombinacje. Ja uważam, że jest to taki mini projekt, siódemka E30, E65, przepraszam. Jest to limuzyna, jest to samochód rodzinny. Przede wszystkim dla mnie tym podróżujemy z żoną i z moim synkiem, których serdecznie pozdrawiam. W filmie u Grzegorza też ich pozdrawiałem. Teraz minęło troszeczkę czasu, synek starszy. Auto się zmieniło, gabaryty się zmieniło, bo nie możemy tego autka porównać 1 do 1, jeśli chodzi o E38, mimo że seria numer 7. W kolejnych filmach będę starał się Wam to wszystko przedstawić, jakie ja widzę różnice jako posiadacz tych dwóch samochodów, jakie widzę różnice, jakie widzę plusy, minusy posiadania obu tych egzemplarzy. Jeśli chodzi o siódemkę, tak jak powiedziałem w zapowiedzi, jest to model przedliftowy, silnik M54B30, czyli 6 cylindrów, benzyna oczywiście, 231 koni. W aucie dokonałem kilka modyfikacji, zabiegów stylistycznych, które moim zdaniem fajnie się wpasowywują w Shadowline, jeśli chodzi o ten samochód. Zapowiedziałem u Grzegorza na kanale, że będziemy filmować BMW serii 5, model E34, też utrzymane w takim germańskim stylu, natomiast Grzegorz nie miał czasu, ja nie miałem za bardzo czasu i nie doszło do produkcji tego filmu, do projekcji. Autko trafiło w dobre ręce, natomiast mam taki sprytny i chytry pomysł, żeby skontaktować się z właścicielem, który w tamtym roku nabył ode mnie E34. One też było na żółtych blachach, dużo osób o nie pytało. I będę chciał się skontaktować z tym chłopakiem. On jest z Częstochowy, czyli nie mamy do siebie daleko, jest to 100 km odległości, także myślę, że będzie na tyle uprzejmy, że będzie chciał nam te 34 pokazać.
I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe.
Kontynuując, dwa samochody w moim posiadaniu od kwietnia tamtego roku. W tamtym roku stwierdziłem, że mam bardzo dwa fajne samochody. E38, jak już wspomniałem, i E34, obydwa czarne, obydwa Shadowline, obydwa, jak to się mówi kolokwialnie, zgermanizowane. Siódemką jeszcze dało się fajnie podróżować, ale niestety E34 była mocno zgermanizowana. 17 Borbety A, przód 8,5 cala, tył 10 cali, auto mega obniżone, nie dało się tym podróżować. No i stwierdziłem, że w 2022 roku zrobiłem tym autem 400 km i posłuchałem jednego z moich starszych kolegów, też chłopaka, który mega interesuje się BMK-ami, bardzo duże pojęcie o motoryzacji. Na co dzień jeździ siódemką serii F, a nie na co dzień w weekendy upala E30 M60 B40. Mam nadzieję, że dzięki jego uprzejmości również nagram fajny materiał dla Was. Mam nadzieję z jego udziałem. Darek, zapraszam Cię serdecznie. Wracając do tego, co powiedziałem odnośnie mojego kolegi Darka. Darek powiedział, że Kuba, słuchaj, masz bardzo fajne samochody, E34, super zgermanizowany wóz.
Bardzo dużo wysiłku, bardzo dużo pracy, oczywiście też pieniążków. Natomiast to auto cały rok stało w garażu, nie mogłem go wykorzystać tak jak chciałem, więc stwierdziłem, że sprzedam E34, znajdę dla niego fajnego właściciela. Udało się sprzedać go fajnemu chłopakowi z zajawką właśnie z Częstochowy i szukaliśmy właśnie E46 właśnie z Darkiem. Pojechaliśmy do Poznania. Sytuacja dosyć śmieszna, tak króciutko postaram się to opowiedzieć, bo mówię do Darka, który ma bardzo dużą wiedzę na temat BMek. Mówię: Darek, słuchaj, znalazłem fajne 46 cabrio, Polift, benzyna M54 B25, pierwszy właściciel, autko bardzo fajnie utrzymane. Chciałbym je pojechać z Tobą oglądać, żebyś mi po prostu pomógł je kupić, żebyś był obiektywny i nie tylko, że ja sam oglądam i kupuję autko. A Darek mówi: słuchaj, ja mam świetny pomysł, bo ja dla swojej żony, dla Agnieszki szukam prezentu na urodziny i też znalazłem koło Poznania BMW serii 1. No i dogadaliśmy się tak, że następnego dnia pojechaliśmy właśnie do Poznania, do okolic Poznania. No i najpierw pojechaliśmy oglądać BMW serii 1. Ja pytam się Darka w drodze, mówię: Darek, co będzie, jeżeli kupimy serię 1, a za chwilkę kupimy serię trzecią cabrio dla mnie, a przyjechaliśmy jednym samochodem. Darek mówi: słuchaj Kuba, nie martw się, jakoś to będzie. Przyjechaliśmy do właścicielki, kupiliśmy serię 1, jedziemy na dwa samochody oglądać E46. No i dalej mam tą myśl w głowie, jak my wrócimy, dwóch kierowców, trzy samochody. Dojeżdżamy na miejsce, pan otwiera nam garaż. Po otwarciu bramy ja już wiedziałem, że to E46 kupię. No i mówię do Darka: Darek, jest problem, bo nie wiem, jak my wrócimy. No i Darek, genialny pomysł, mówi do właściciela tak: wie pan co, bo generalnie chcemy kupić ten samochód, bardzo fajny, bardzo fajna cena, natomiast no, nas jest dwóch, a mamy trzy autka. Pan był na tyle sympatyczny, serdecznie go pozdrawiam, link do filmu na pewno prześlę. Zrobiliśmy to w ten sposób, że tak, ja jechałem jako pierwszy Darka samochodem, potem jechał Darek jedynką, za nami jako trzeci jechał były właściciel już E46, a za nim jechał jego szwagier Volvo. Dojechaliśmy do Bojkowa w późnych godzinach wieczornych. Panowie wypili u mnie kawkę, herbatkę, zjedli kolację i pojechali. Także mega sympatyczni, mega fajni ludzie. Były właściciel opłacił bramki, zatankował samochód, a kilka dni po powrocie do domu wysłał mi jeszcze paczkę kosmetyków do pielęgnacji dachu i jeszcze jakieś tam gadżety, które były do samochodu. Później jak już kupiłem ten samochód, wiedziałem, że on nie może pozostać w serii. Nie ma jakoś dużo modyfikacji w tym samochodzie, natomiast kilka zostało poczynionych. Auto było bardzo świetną bazą. Dwa elementy chyba ma powtórnie malowane, także uważam, że jak na autko z 2004 rocznika jest całkiem przyzwoicie. Przede wszystkim autko było mechanicznie bardzo fajnie, dach był sprawny, poszycie dachu w całości, żadnych wycieków. Według deklaracji byłego właściciela brak wycieków, jeśli chodzi o M54. Także naprawdę bardzo fajnie to wyglądało.
W pierwszej kolejności dokonałem kilka takich zabiegów stylistycznych, które przeważnie robię w samochodach. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o BMW, one zawsze mają świetne zastosowanie i wręcz uniwersalne. Wymieniłem grill na czarny w połysku, żeby świetnie się wpasował w shadow line, bo autko ma shadow line, czyli ten pakiet ciemny połysk wokół szyb. Następnie zostały wymienione koła, te oryginalne, które są M-pakietowe, zostały zastąpione stylingami 32 i zostały pomalowane w taki troszeczkę ciemny kolor, żeby fajnie pasowały. Nie chciałem czarnych, bo czarne bardzo ładnie wyglądały, ale mega się brudziły, więc odpuściłem sobie temat i zrobiłem je w takim ciemniejszym graficie. Również w podobny kolor zostało pomalowane obudowy lusterek zewnętrznych, żeby się gdzieś tam to komponowało. Pakiet dobrany z palety BMW. Moja 34 była w takim kolorze. Jest to Black Sapphire, jak dobrze pamiętam. Następnie w aucie zostały przyciemnione szyby, zostały wymienione takie tematy serwisowe, jak oczywiście olej, filtry, świece oraz odma olejowa. To jest temat, jeśli chodzi o silnik M54, wydaje mi się taki must have. Wymieniłem dywaniki, wymieniłem radioodtwarzacz. Ja do szczegółów oczywiście będę wracać później w kolejnych materiałach, jeżeli będę je prezentował. Na pewno te auta zostaną rozbite na takie czynniki pierwsze. Też na pewno wprawne oko zauważyła, że obydwa te samochody mają indywidualny wyróżnik tablicy rejestracyjnej. Jeżeli ktoś nie zauważył, to rozumiem. S3 E46, czyli seria trzecia. Na szczęście znajdujemy się na Śląsku Górnym, więc S udało się łatwo to ogarnąć. S3, czyli seria trzecia, E46, czyli model samochodu serii trzeciej i S7 E65, czyli seria siódma, E65, czyli również model samochodu. Mogę zdradzić i zapowiedzieć, że nie dalej jak 3 tygodnie temu kupiłem kolejne BMW. Mogę zapowiedzieć, że serii trzeciej, nie powiem której generacji, nie powiem w jakim nadwoziu. Właśnie jestem w trakcie oczekiwania również na indywidualny wyróżnik i myślę, że to auto będzie przedmiotem kolejnych realizacji, które z pomocą Krzyśka indywidualnie będę tworzyć. Jeśli chodzi o rozpoczęcie tego kanału, o jego start, na pewno będę chciał robić jeden taki fajny filmik, mam nadzieję, że fajny, że również jako odbiorcy tak będziecie twierdzić. Jeden taki filmik będzie robiony z pomocą Krzysztofa, czyli będzie to profesjonalny film, który będzie, myślę, że miły w odbiorze i w odsłuchu. Natomiast też będę starał się kręcić te treści z wykorzystaniem kamery indywidualnie, a potem Krzysiek będzie to obrabiał, także jeden film w miesiącu będzie porządny, zrobiony przez Krzysztofa, a drugi, trzeci i czwarty, mam nadzieję, będzie troszeczkę bardziej amatorski, ale wydaje mi się, że również miły w treści i odsłuchu dla odbiorców.
I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe.
A jeśli chodzi o E65, no jest to następca E38, czyli tak to ewoluowało u mnie.
Generalnie zacząłem z BMK-ami od 2007 roku, no czyli jak dobrze liczę 17 lat. Zaczęło się od tego, że mój kolega z jednej z prac, którą kiedyś wykonywałem, miał właśnie E46 przedliftowe 320D na pompie VP44. Ja wtedy jeździłem Fiatem Bravo jedynką i mega mi się te BMW spodobało. Zegary, podświetlenie, tylny napęd. Oczywiście poznaliśmy się, jak to była zima, więc jakby dodało to właściwego uroku, jeśli chodzi o BMW i o tylny napęd. I stwierdziłem, że prędzej czy później sobie kupię BMW. Oczywiście wszelkie stereotypy i tak dalej, seria trzecia, nie wyglądało to zbyt zachęcająco, natomiast w sumie chyba na dzielnicy miałem jako jeden z pierwszych taki samochód, mówię tu o tej marce. No i odbiór był różny oczywiście. Była to powiedzmy limuzyna, sedan E46, też 320D, przedliftowy. Fajna historia z nim związana, będę mógł ją kiedyś opowiedzieć, jak będzie troszeczkę na to więcej czasu, bo też nie chciałbym zanudzać wszystkich w tym pierwszym filmie, w tym pierwszym materiale, który jest taką zapowiedzią tego kanału. No i się wszystko tak potoczyło, potem były kolejne samochody, również serie trzecie, serie piąte, serie siódme. Generalnie bezpiecznie się poruszałem zawsze w rocznikach do 2005, kiedy powiedzmy zaczynałem od silników M50, M52, później M54. Uważam, że to są bardzo porządne jednostki, nie rujnujące budżetu, nie rujnujące portfela i to są właśnie takie silniki z tym oznaczeniem kodowym M54, które uważam za fajne silniki. Oczywiście trzeba samochód, ale nie tylko BMW, jak każdą markę kupić w miarę porządnie od uczciwego sprzedającego, który przeprowadzał wszystkie serwisy jak należy, dbał o te samochody. I tutaj opowiem taką ciekawostkę, jeśli chodzi o ten samochód. Jak już powziąłem myśl, że zmieniam E38 na E65, wiedziałem, że to musi być M54 B30. Oczywiście one występowały tylko w wersji przedliftowej, jeśli chodzi o nadwozie E65. I były dwie na tamten czas na portalach ogłoszeniowych. Była srebrna Titan Silver oraz była ta Orient Blau. Titan Silver już po pierwszych trzech zdjęciach niestety odpadł. No stan jego był fatalny, cena była super, ale jak to zawsze wygląda, cena nie jest odzwierciedleniem jakości i stanu tego samochodu. Znajdujemy się w Gliwicach, niedaleko lotniska, także czasami może nam coś zagłuszać. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na jakość materiału. A wracając do E65, powiedziałem sobie po E38, które było pielęgnowane, które było zadbane, zawsze było nawoskowane, wyczyszczone i tak dalej, było czarne. Było najpiękniejszym kolorem, jaki może dotyczyć BMW. Natomiast po E38 powiedziałem sobie, nigdy więcej czarne i żadne wycieczki po samochody, wszystko, jak to się mówi kolokwialnie, wokół komina. No ale nie w przypadku E65. To nie jest samochód, który stoi w każdym komisie i u każdego handlarza. To są samochody, które które są bardzo fajne, jednym się bardzo podobają, a innym się bardzo nie podobają. Pamiętam taki cytat z forum BMW, że jak zaczęto produkować i wypuszczać E65, to wzrosła sprzedaż E38. Ja oczywiście nadal uważam, że E38 jest pięknym samochodem, natomiast E65 już jest bardzo bardziej zaawansowanym, bardziej komfortowym, co mnie skłoniło do tego, żeby jednak tę serię zamienić. No i oczywiście wbrew temu, co sobie zapowiedziałem i co kiedyś powiedziałem Michałowi, czy mojemu przyjacielowi, powiedziałem, że nigdy więcej czarne, nigdy więcej wycieczki. Gdzie ją kupiliśmy? W miejscowości Sianów, koło Koszalina, 600 km od Gliwic. No stwierdziłem, że pojadę, zaryzykuję, bo nie były to samochody, tak jak powiedziałem, które są na każdym placu i u każdego handlarza. No generalnie dziękuję Michałowi jeszcze raz, że ze mną się wybrał w tą podróż. Natomiast było to poprzedzone dużą ilością zdjęć od sprzedającego, dużą ilością filmów, także dostałem fajny materiał, żeby te wszystkie newralgiczne miejsca, jeśli chodzi o E65 i ogólnie o samochód, sobie zweryfikować, więc powiedzmy nie bałem się tak bardzo i mniej więcej wiedziałem, czego oczekiwać. Przyjechaliśmy do tej miejscowości. Pamiętam, że pan nazywał się, kurczę, nie wiem, czy ja to mogę powiedzieć, chyba mogę, pan Andrzej Grabowski. <laughs> Takie znane nazwisko. Pozdrawiam Andrzeja, również do Ciebie wyślę link do tego filmu, żebyś mógł sobie poglądać, jak na chwilę obecną wygląda Twoja była siódema. No i stało się tak, że kupiliśmy ten samochód. Był bardzo dobrą bazą. Wiadomo, zrobiłem, tak jak powiedziałem, jeśli chodzi o silnik M54, takie must have, czyli świece, czyli uszczelnienie, czyli odma olejowa, olej, filtry, wiadomo, jakieś serwisy klimatyzacji. Na szczęście w tym aucie mechanicznie więcej nic nie musiałem robić. W zasadzie do dzisiejszego dnia mechanicznie za wiele nie zrobiłem w tym samochodzie. Natomiast pakiet stylistyczny, o którym wspomniałem w przypadku Cabrio, czyli to auto też jest całe w Shadowline, więc poszły szyby na ciemno, zostały przyciemnione przednie reflektory, tak jak w przypadku E46. Zmieniłem felgi na styling 9.5, zmieniłem opony. Detailing, jeśli chodzi o środek, został zrobiony. Tak jeszcze sobie patrzę, co tu zostało zmienione, już nie pamiętam. Na pewno przedni grill, tak jak w przypadku E46. Rejestracja indywidualna z wyróżnikiem E65, już o tym powiedziałem. No i generalnie była przeprowadzona naprawa lakiernicza, ponieważ prawe przednie drzwi były powtórnie lakierowane i były dosyć nieładnie pomalowane. No i powiem, bo to żadna tajemnica, pękła szpachla po prostu pod klamką, bo ktoś się nie popisał po prostu. I później było kilka <laughs> ciekawych przygód z tymi drzwiami. Nie działały rolety, nie działały szyby, nie działały dociągi, bo jest ta siódemka bardzo mocno, bardzo fajnie wyposażona.
Jak jakiś miesiąc temu to autko widział właśnie Grzegorz z kanału Leszko Moto TV, to powiedział, że pierwszy raz widzi taką siódemkę E65, przedliftówkę benzynę, tak bardzo fajnie wyposażoną. Co do wyposażenia, dzisiaj nie będziemy się na tym skupiać, tak jak powiedziałem wcześniej, nie chciałbym Was zanudzać w pierwszym materiale, natomiast jest fajnie wyposażona. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że są lepiej wyposażone BM-ki, lepiej wyposażone siódemki, ale zwróćmy uwagę, że oba autka są z 2004 roku. Tu jest polift E46, tu przedlift E65, no czyli autka mają już 20 lat. Czyli te auta dwa są starsze ode mnie. Wydaje mi się, że to taki mały czas na podsumowanie. Jak Krzysiek mi już mówi, że film będzie miał 30 minut. Już trzeci raz to powiem, nie chciałbym Was zanudzać. Mam nadzieję, że treści, zwłaszcza późniejsze, będą ciekawe, będą fajne, będą miłe w odbiorze. W myśl tego, tak jak powiedziałem, lifestyle, czyli wszystko, co kręci się wokół marki BMW, posiadania, naprawiania, mycia, sprzątania, zmian, korekt i tak dalej. Generalnie mam jeszcze kilka fajnych pomysłów na te auta, żeby je upiększyć tak naprawdę, bo głównie teraz, jeśli chodzi o te samochody, to raczej detailing zewnętrzny, wewnętrzny, wiadomo, impregnacja dachu, na obydwu autach jest położona powłoka ceramiczna. Także jeśli chodzi o sam zamysł kanału, na pewno będę chciał się tym bawić. Jestem na takim etapie swojego życia, że stwierdziłem, że fajnie by było w końcu się zacząć bawić też tymi samochodami. Nie tylko je naprawiać, nie tylko nimi jeździć, ale też się nimi bawić, żeby jeździć właśnie fajnie kabrioletem. Wiadomo, mało fajnej pogody w naszym kraju i tak dalej, ale są inne kraje, gdzie można świetnie to wykorzystać. Także uważam, że to jest bardzo fajny pomysł na jedno auto rodzinne, sedana i jedno auto zabawkę takie weekendowe, żeby wziąć dzieci, żonę na lody, pojechać sobie na fajną wycieczkę, kiedy jest ładna pogoda, choćby tak jak dzisiaj. Tak jak wspomniałem, cabrio fajne na ciepłe dni, mało się go wykorzystuje w okresie letnim, natomiast w tamtym roku zrobiłem nim 6,5 tysiąca kilometrów, jak ostatnio sprawdzałem. Uważam, że jak na cabrio bardzo fajny, bardzo fajny wynik, ale wykorzystywaliśmy go w każdy weekend, jeździliśmy na lody, jeździliśmy w góry, ze znajomymi w góry na wycieczki, także naprawdę bardzo fajna, bardzo fajna zabawka. Kolejne samochody, motocykle też będę starał się Wam prezentować. Generalnie będę skupiał się na swoich prywatnych samochodach, na samochodach moich przyjaciół, kolegów, znajomych, rodziny i tak dalej. Oraz, tak jak powiedziałem, na chwilę obecną pracuję w warsztacie, który bezpośrednio zajmuje się motoryzacją. Kiedyś zdradzę w jakim. Myślę, że również z kamerą tam zawitamy i będziemy chcieli Wam pokazać fajne treści, które realizujemy również w tym warsztacie. I tak samo w najbliższym czasie będę chciał starać się prezentować treści na social mediach takich jak Instagram i TikTok. I właśnie te treści, które będę prezentował na kanale moim YouTube, będą dopełniane treściami, które będę mógł pozyskiwać w moim obecnym warsztacie pracy i one będą wykorzystywane również w Instagramie i właśnie w TikToku. Będą te treści nawzajem się uzupełniać.
I będą to zawsze związane materiały z marką BMW. Nie chciałbym się skupiać na innych samochodach, na innych markach. Wiem oczywiście, że inne też są fajne. Miałem przyjemność jeździć różnymi markami, różnymi modelami samochodów. Natomiast gdzieś tam BMW fajnie mi się jeździ, fajne samochody, miłe w odbiorze. Poza tym coś o nich wiem. Jeździłem już tymi samochodami, przejeździłem wiele kilometrów, posiadam, tak jak powiedziałem, auta marki BMW od 17 lat. Zmieniam czasami te modele, bawię się tym, więc też już się czegoś nauczyłem, wiem, na co zwracać uwagę, wiem, co naprawiać, jak naprawiać, czego nie należy się bać. I też te treści będę chciał Wam prezentować i będę chciał mówić, że jeżeli ktoś myśli o E65, bardzo fajny samochód. Bardzo fajny samochód, niektórzy się go boją, elektronika, światłowody i tak dalej. Natomiast jest to bardzo fajne autko, bardzo fajne autko do użytkowania i też nie rujnuje budżetu. No tylko trzeba mieć tą wiedzę, żeby wiedzieć, co naprawiać, jak naprawiać, gdzie naprawiać, czy warto za pewne rzeczy przepłacać, czy dużo rzeczy można zrobić samemu. Oczywiście, jeżeli ktoś ma warsztat i przysłowiową walizkę narzędzi, to w tych autach sobie wszystko sam ogarnie. Także te autka są naprawdę bardzo fajne w użytkowaniu. Tak jak powiedziałem, w myśl zamysłu lifestyle, ja będę chciał się bawić tymi samochodami, będę chciał się z Wami dzielić tymi fajnymi treściami, mam nadzieję również pomocnymi. Będę chciał przeprowadzać modyfikacje w kolejnym aucie, które kupiłem, które niebawem Wam pokażę. Będę chciał Wam poradzić, o ile będę mógł, o ile będą odbiorcy tego sobie życzyć i oczekiwać, właśnie co naprawiać, gdzie naprawiać, jak naprawiać, z czego warto skorzystać, a co kompletnie pominąć, bo po prostu jest to nieopłacalne, bezsensowne i tylko rujnujące portfel. Co jeszcze? Na pewno będę chciał wymieniać te samochody za jakiś czas, bo w myśl przysłowia nigdy nie mów nigdy, bardzo fajne samochody, ale też z czasem na pewno będę chciał zmieniać sobie te BMki, żeby w tym życiu jeszcze pojeździć innymi fajnymi modelami BMW. Dotychczas skupiam się na wersjach benzynowych, ponieważ uważam, że one są fajne, fajnie brzmią i tak dalej. Oczywiście silniki wysokoprężne też są bardzo fajne. Nie mówię, że nie, jest dużo fajnych pozycji w BMW, które są na pewno bardzo fajne, jeśli chodzi o diesla. Natomiast co do diesli, co do innych silników będę się wypowiadać w kolejnych materiałach. Już podsumowując tak naprawdę, miałem przyjemność Wam pokazać moje dwa samochody. Kolejne czekają do prezentacji. Dziękuję Wam wszystkim serdecznie za poświęcony czas. Wiem, że każdy ma go mało, ale myślę, że treści będą coraz lepsze, coraz fajniejsze, coraz bardziej dynamiczne. Dziękuję raz jeszcze serdecznie. Jeżeli mogę z Was prosić o wsparcie, żeby kanał mógł się budować, mógł istnieć, mógł się rozwijać, proszę o łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia przy następnych realizacjach. Pozdrawiam.
W dniu dzisiejszym otrzymałem paczkę od firmy ProCustom, firma z Warszawy. Jest to moja druga realizacja. W środku znajduje się tłumik końcowy do samochodu, który będzie Wam zaprezentowany za jakiś czas. Z tej firmy korzystam drugi raz, ponieważ pierwszy z tłumików jest zainstalowany właśnie w E46. Bardzo fajnie podkreśla pracę sześciocylindrowego silnika. Nie chciałem modyfikować całego układu wydechowego. Jest to cabrio, jest to trudny temat do zrobienia, jeśli chodzi o wydech. Natomiast przedstawię Wam szczegóły w kolejnym filmie. Więc co, przystępujemy do unboxingu. Ja już sobie to wstępnie naciąłem. Mam nadzieję, że uda mi się to sprawnie wszystko otworzyć, żeby Wam pokazać, jak ten tłumik jest zrobiony, jak fajnie, w ogóle super temat, jak to jest zapakowane, co przede wszystkim świadczy o podejściu do klienta i do wydanych przez niego ciężko zarobionych pieniążków. O, dostałem, patrzcie, ramki rejestracyjne procustom.pl, Professional Exhaust, czyli profesjonalne układy wydechowe. Super, fajny prezent. Tego nie było we wcześniejszej realizacji. Dobra, ja już go widzę. Oczywiście jest to troszeczkę styropianu. Popatrzcie, paczka moim zdaniem profesjonalnie zabezpieczona. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj fakturka jest przygotowana, super. No jest to układ wydechowy. Moim zdaniem bardzo porządny, super wykonany. Tutaj wszystko robimy na żywo, czyli tutaj może zdarzyć się wszystko. Ja nie będę go całego rozpakowywał, ja tylko delikatnie go natnę. Patrzcie, jak fajnie, profesjonalnie wszystko przygotowane, mega się jaram. Końcówki, słuchajcie, tak jak chciałem, podwójne, tak to w każdej BMC powinno moim zdaniem wyglądać. Ścięte tak jak chciałem, średnica 2 razy 70. Tak to zaprezentuję w ten sposób. Wygląda mega profesjonalnie. Jestem ciekawy, jak to będzie brzmiało. Na pewno nagram też jakiś materiał z przed i po, jeśli chodzi o dźwięk układu wydechowego. Bardzo fajnie to wygląda, mega profesjonalnie. Dwie końcówki z tyłu 2 razy 70, tak jak mówiłem. Dwa na wejściu, jak to w przypadku układów wydechowych w sześciocylindrówkach. Dzięki raz jeszcze. Tłumik końcowy, firma ProCustom Warszawa. Pozdrawiam, dziękuję za realizację.
I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell 'em I love you. You wanna be a boss, do it like I do. Yeah.